Dzień dobry, witajcie. Po małej przerwie dwutygodniowej zapraszamy ponownie. Dzisiejszy live tak, to jest bardziej taka informacy- będzie informacyjny, że działamy, że jesteśmy, że zachwyceni naturą są w swoim miejscu, naładowane baterie z pomysłami i na pewno jak zwykle otwarci na Wasze potrzeby. Także witajcie kochani, serdecznie Was pozdrawiamy i ja sprawdzę tylko, czy jest, jesteśmy widziani.
Dzień dobry, dzień dobry.
O,
Witam jak zawsze sokiem selera naciowego, świeżo wyciśniętym,
Wasze zdrowie. Wizja jest, zobaczymy fonię.
który jest bardzo dobry, bardzo zdrowy, który pijemy już
Jest, jest, jest ok.
osiem lat i właśnie to ten sok selera naciowego powoduje, że organizm od rana świetnie funkcjonuje. Także na zdrówko.
Wasze zdrowie. Nasze ciała, bo to my pijemy, ale zapraszamy Was również do tego, żebyście pili soki. Ja bardzo chętnie robię różnego typu, przy różnych dietach, przy różnych nietolerancjach, różne kompozycje, także wszystko, co potrzebujecie, u nas osiągniecie. Na pewno nieporównywalnie lepszy dla naszego zdrowia jest sok na świeżo wyciskany, z naszych owoców, z naszych warzyw lokalnych, ale i takich, które są dostępne u nas, bo ten świat zrobił się teraz tak mały, że to, co rośnie gdzieś daleko dzisiaj, już za dwa dni może być u nas na stole, więc korzystajmy z tego. Przykładem jest na przykład taki jest kokos, który to jest po prostu bomba witaminowa, zdrowotna, więc niby u nas nie rośnie, ale warto z tego skorzystać. Także jeżeli ktoś chce swoje zdrowie potraktować poważnie i chce się na wiosnę wzmocnić, zapraszamy do nas, robimy soki, po prostu tylko wystarczy zamówić i, i okej, i wtedy już można pić.
Mhm. Chciałaś powiedzieć coś fajnego, co tam przygotowujesz na święta.
No, ja właśnie dzisiaj tak bardziej takie informacyjne, to znaczy catering świąteczny, na pewno będzie wiosennie. U mnie już lubczyk, rozmaryny, różne zioła, wszystko już rośnie, czeka tylko na to, żeby to wykorzystać, więc będzie na pewno sałatka z awokado, taka sałatka, która przypomina te sałatki, do których jesteśmy przyzwyczajeni, z groszkiem, z marchewką, ale jest to zrobione po witariańsku w stu procentach, z sosem z nerkowca, do tego jest awokado, także przepyszna, orzeźwiająca, świetna taka propozycja wielkanocna. Do tego będą krokiety z farszem takim warzywno-wiosennym właśnie, z dużą ilością ziół to będzie. Chodzi o to, żeby właśnie na wiosnę poczuć się tak fajnie, świeżo, żeby było dużo energii. Na pewno będzie soler, seler w sosie musztardowym, tofu w sosie śmietanowym, boczniaki po azjatycku, trochę pikantnie. Chyba że ktoś nie lubi, no to wtedy zrobię łagodne, bo każde zamówienie, które jest przygotowywane, to jest to robione bezpośrednio dla Was, czyli jeżeli ktoś nie lubi, żeby było ostro, to jest wtedy łagodnie. Pasta z awokado i z pomidorkami i suszonymi, z oliwkami, z różnymi fajnymi dodatkami. Nazywa się to guacamole, ja to nazywam pasta, to jest po prostu świeże awokado z różnymi dodatkami, czosnek też tam jest, które powodują, że te, ta, ta awokado jest po prostu przepyszne. Sos to jest curry, ja to nazywam sos curry, ale to jest taka sałatka z warzywami, która rewelacyjnie smakuje z awokado posypaną, posypanym solą z kalanamak. Po prostu wegańskie jajeczko wielkanocne, właśnie w ten sposób zrobione, coś pysznego. Do tego pasztety z, z soczewicy, z masełkiem z kokosa. Takie po prostu świąteczne, fajne jedzonko i wiele więcej. Ja zrobię posta, żebyście mogli sobie zerknąć, co można zamówić. Oczywiście będzie te, będą też słodycze, między innymi będzie serniczek dwukolorowy z truskawkami, będzie tarta oczywiście wielkanocna, no bo bez tarty się nie obędzie. Dla fanów makowiaka zawijanego oczywiście też. I jeszcze jedno ciasto będzie inne, ale to już niespodzianka. Także ja zrobię posta, będzie jutro rano widoczne wszystko dokładnie, co można zamówić, jakie, jaka jest oferta i jak można po wegańsku sobie urozmaicić to jedzenie trochę ciężkie wielkanocne, no bo jajka z wędlinami, z tym wszystkim to potem jednak jest to ciężkie. My mamy propozycję świeżą, lekką, dodającą energii, ale nie obciążającą naszego układu pokarmowego i nie powodującą, że się czujemy źle. Więc y, oczywiście nasze chlebki, kotlety, naleśniki cały czas y, są.
No właśnie,
O właśnie, jest propozycja z naleśnikami. Można sobie fajnie zrobić y, na świąteczny stół naleśniki witariańskie bez mąki, tylko z banana.
Właśnie chciałem powiedzieć, że dzisiaj słyszałem w polskiej telewizji o udarze i jakie, co trzeba robić, żeby udaru nie dostać. Tutaj zwłaszcza do osób <clears throat> już, ale to nie tylko, powyżej pięćdziesiątki, ale no nie tylko, bo te udary zdarzają się wcześniej i o dziwo już było w tej informacji, że zdrowo się odżywiać. I tam jeszcze było też takie w sumie temat, że nie, unikać tłuszczy zwierzęcych, czyli takiego właśnie ciężkie, ciężkostrawnego jedzenia, przede wszystkim dla wątroby. No, co wspólnego jedzenie ma z udarami, to w, od dawna, no ja na przykład jestem w tej sprawie zorientowany. Oczywiście tam również ruch, sport, czy uprawianie w ogóle jakiegoś wysiłku fizycznego, ale chodzi o to, że tutaj skupiając się na jedzeniu, które my preferujemy, które proponujemy, to chodzi o to, że właśnie głównym problemem, co zawsze przypominam, jest przede wszystkim łączenie tłuszczy z węglowodanami, z białkami i to właśnie jedzenie tego typu świąteczne, czyli jajka, gdzie jest bardzo dużo białka, tego właśnie w jajku, w połączeniu z węglowodanami takimi jak chleb, czy bułki, czy jakieś inne, czy na przykład ziemniaki i to w połączeniu później jeszcze z tłuszczem, no niestety daje ten efekt miażdżycy, no bo tam oczywiście powiedziano o badaniach, o, o, o sprawdzaniu cholesterolu. No chcę przypomnieć, że właśnie enzymy, które zawierają warzywa, owoce, to co znajduje się w sokach. Jeżeli zaczynamy pić soki i pierwszym sokiem jest właśnie sok selera nasiowego, później pijemy ocet, później pijemy soki wielowarzywne czy owocowe, zupełnie inaczej funkcjonuje organizm. Właśnie nie ma wtedy tego problemu z miażdżycą, nie ma tego problemu zatykany, zatkanych żył, nadciśnienia, dlatego że właśnie enzymy, które znajdują się w warzywach, owocach, one powodują, że na bieżąco w organizmie, na bieżąco wątroba oczyszcza się i układ krwionośny bardzo sprawnie i łatwo funkcjonuje, ponieważ to wszystko się oczyszcza i organizm ma szansę wyrzucić toksyny i to, co nie jest, no to, co utrudnia w ogóle przepływy, czyli zatyka żyły czy inne kwestie w organizmie. I to jest bardzo ważne, na to zwracamy uwagę, że żeby to w ogóle sprawdzić, tutaj ja na przykład jeszcze polecam, Ania rzadko o tym mówi, ale robi bardzo dobre surówki, sałatki na bazie kapusty kiszonej, ale nie tylko. Ja szczególnie polecam kapustę. W ogóle cały ten okres odpoczynku, no ja, u mnie właściwie codziennie, codziennie występuje kapusta, czy to biała, czy czerwona, czy kiszona, no te formy w ogóle przetworzonej delikatnie kapusty, no w każdej postaci ja uwielbiam i to wspomaga przede wszystkim funkcjonowanie układu pokarmowego, to znaczy układ pokarmowy, no jelito cienkie, jelito grube, po prostu wydalanie, czy w ogóle wchłanialność jest super, no to również wiąże się z odpornością. Także kapusta pod każdym, pod każdą postacią, oczywiście niegotowana, jeżeli już to delikatnie jakoś może po prostu tak, na przykład byłem w takim miejscu, gdzie na patelni tak fajnie, delikatnie to było, czy na grillu zrobione, ale to warzywo nie traci, delikatnie, że ono jest bardziej miękkie, ale nie traci swoich właściwości. Po prostu jest to niesamowite. Również tutaj pozdrawiamy wszystkich bardzo serdecznie, którzy nam przesyłają pozdrowienia.
Pozdrawiamy.
Zachęcamy do tego, żeby zgłębiać wiedzę na temat żywienia, bo takie hasła zdrowo się odżywiaj, to my właśnie przekładamy na konkrety. Te pasty, o których też Ania tutaj wspomniała, to jest następna taka kolekcja czy menu dań, które wspaniale zastępują na przykład masło, bo masło takie odzwierzęce, no w nim jest bardzo wiele dodatków. Trzeba o tym pamiętać, że w ogóle no, patrzy się na ceny i ta żywność przetworzona, która pojawi się na stołach, czy pojawia się codziennie na stołach, to w przypadku tutaj warzyw, owoców i nasion i tak jak Ania to przetwarza, jest to naturalne, jest to tutaj dba o to, żeby było jak najmniej zniszczone temperaturą czy jakimiś dodatkami. Absolutnie tego nie robimy. Znajdują się w tym oczywiście zioła, tu no, rewelacyjna w ogóle rola ziół, dodatków, to co Ania powiedziała, że sama <clears throat> też wiele ziół sobie hoduje, uprawia. To jest niesamowite. A ponieważ idzie wiosna i coraz więcej <clears throat> pojawia się tych różnych, tak jak tutaj na przykład to jest koper, tak,
Tak, koper włoski.
włoski i, i po prostu one się, te wszystkie warzywa wspaniałe, te, te, te nowalijki, czy w ogóle no, wspaniałe mm, propozycje z, znajdują się w tych naszych daniach.
Koper włoski.
Także y, to, żeby dzisiaj akurat usłyszałem właśnie poruszony temat udaru, no to, żeby ten organizm funkcjonował, żeby najzwyczajniej w świecie, tak jak powiedziałem, te rurki, te układy całe w organizmie, żeby prawidłowo funkcjonowały, to trzeba dostarczać właśnie enzymy, trzeba dostarczać w ogóle nawadniać organizm, no najlepiej świeżo tłoczonymi sokami i w ogóle takimi, dostarczać takie produkty, które organizm lekko trawi, przyjmuje, potrafi wchłonąć witaminy, minerały, właśnie enzymatycznie zabezpiecza ten organizm. I tego się trzymajmy, idźmy tą drogą. Na pewno, jeżeli już nawet tam pojawią się jakieś mięsne dania, to zadbać o to, żeby było dużo kapusty, surówek, ale takich niegotowanych, niesmażonych, świeżych warzyw, które ten organizm ratują.
Świeżych warzyw, tak. To wszystko, o czym Ty mówisz, to jeszcze do tego dołożę, że to ma być wszystko pyszne, pachnące, po prostu ma powalać z nóg i taką właśnie kuchnię preferujemy i do takich właśnie, do takiego jedzenia zapraszamy. Także y, zapraszamy, y, próbujcie, a najważniejsze, jeżeli już teraz zaczniemy y, wiosną właśnie wprowadzać duże ilości warzyw, to do lata nasze ciało się wysmukli, opuchlizny zejdą, bo wiemy doskonale, jak to działa. Osoby, które przesuną po prostu ilość zjedzonych surowych warzyw kosztem właśnie tam obrabiania i tak dalej, czyli więcej jest surowych warzyw, są wstawione soki, jest sok selera, to nasze ciało pięknie dziękuje właśnie tym, że na lato, w lecie wyglądamy rewelacyjnie. Także zapraszam, zapraszam, bo warto, warto to zrobić i te osoby, które nawet powoli sobie to robią, widzę, że bez porównania w zeszłego roku pamiętam, jak wyglądały, jak się czuły, same pamiętają, a w tym roku już, jeżeli właśnie jest ten sok, jest tam, jest tam te, te, dużo tych warzyw, jest właśnie wprowadzone, są oleje, słuchajcie, oleje Na święta zapraszam, chętnie przygotuję z lnu, z dyni, takiej mieszany dla panów rewelacyjna jest dynia, to jest profilaktyka prostaty.
Świeżo pieczony.
Do tego jeszcze słonecznik, sezam, właśnie któreś jedno, jedno zdanie właśnie z sezamem fajnie podkreśla taką orientalne te smaki, ale jest niezwykle zdrowe.
Czarnuszka.
Czarnuszka, no czarnuszka po prostu nieoceniona, ale najlepsze, co można zrobić, to właśnie różne oleje stosować. Nie, u, nie upierać się, że tylko i wyłącznie będę rodzinę i samą siebie, tylko i wyłącznie czarnuszką, ale właśnie i dynię, i, i nawet słonecznik, rzepak, ale właśnie wyciśnięty z dobrych nasion. Słonecznik smakuje słonecznikiem, więc wszystko to, co byście chcieli, surówkę, sałatkę sobie zrobić i żeby była ta nuta słonecznika, jak jeszcze też w całości słonecznik do, dorzucacie, czy le, leciutko on jest taki na, na patelni, tylko i wyłącznie taki podgrzany, żeby bardziej chrupiący, to wtedy jeżeli dodacie oleju świeżo wyciśniętego ze słonecznika, no to jest po prostu mistrzostwo. I, i takie smaki po prostu powalają i zapraszamy do tego, bo maszyna wytłoczy chętnie, ja również, a Wy skorzystacie na tym. Olej lniany, słuchajcie, dla rodziny na święta, żeby właśnie i zdrowotnie, i aromatycznie poprawić jedzenie, ale nie ten ta olej, który jest kwaśny, gorzki i nieprzyjemnie pachnie, tylko pachnący. Olej lniany, świeżo wyciśnięty, świeżo zjedzony, jest pachnący i bardzo smaczny. Zapraszam, bo po prostu to trzeba spróbować. Ja zawsze preferuję to, że może mniej, e, mniej tego rozważania, dywagowania, a więcej zaufania, bo my już tyle lat się w ten sposób odżywiamy i po prostu spróbujcie na, na sobie. Dajcie sobie czas, kilka, kilka tygodni, zobaczycie, jak to pięknie działa. A na pewno warto przysunąć to, to od czego zaczęłam. Więcej surowych warzyw, mniej gotowanych i koniecznie soki i oleje. Wszystko mamy, zapraszamy chętnie, przygotujemy dla Was.
Tak, dzisiaj już wiadomo, że tego typu żywienie to jest przyszłość. Wiele osób już z tego zdaje sobie sprawę i jednak poprzez taką cierpliwą działalność, pokazywanie na własnym przykładzie, jak to funkcjonuje, jednak wiele osób zauważa, że warto no, spojrzeć na tą tematykę żywienia pod innym kątem, a przede wszystkim właśnie spróbować. Także zapraszamy dzisiaj tak krótko, <clears throat> informacyjnie, ponieważ świeżo po przyjeździe musimy, mamy wiele innych jeszcze spraw do załatwienia, także e, będziemy się rozkręcać e, w najbliższym tygodniu. Także do usłyszenia, do zobaczenia. Nie odpuszczać, wierzyć w swój organizm, bo organizm zawsze, kiedy dostaje to, co jest mu potrzebne, daje ten sygnał zwrotny, że tak jak Ania powiedziała, zrzucamy wagę, Lepiej się czujemy, mamy więcej energii, to lepiej się oddycha, w ogóle wzrok, lepiej funkcjonują ścięgna, mięśnie, serce, to naprawdę się odczuwa. I to z dnia na dzień, tak? Po prostu to funkcjonuje w przypadku takiego żywienia opartego o świeżo tłoczone soki, warzywa, owoce. To wszystko świeżo przygotowane, robione i tą drogą warto iść.
Zapraszamy Was do tego, żeby zamawiać u nas i żeby korzystać z naszego doświadczenia.
Dziękujemy, do usłyszenia, do zobaczenia.
Dziękujemy ślicznie i wszystkiego dobrego.